Here we go. Witam Cię, kochana, w lutym, który będzie miesiącem miłości i miesiącem nowości. I mam bardzo dużo nowych rzeczy, które chciałabym tutaj Ci przedstawić i do których bym chciała Cię zaprosić. A ponieważ postanowiłam, że wyznaję taką zasadę, że miłość zdecydowanie lepiej smakuje, jak jest porcjowana, <laughs> więc tak samo nasze zmiany też będę tutaj porcjowała dla Ciebie. I dzisiaj nowością, o którą chciałabym ogłosić, tak zwany announcement, jest, że po raz ostatni w 167 odcinku, po raz ostatni na żywo widzimy się tu, czyli na Facebooku. Jeśli oglądasz mnie na żywo, to po pierwsze chciałabym Ci bardzo mocno podziękować, że jesteś ze mną na żywo. To jest bardzo ważna dla mnie rzecz i bardzo, bardzo dobrze mi robi, jak widzę, że tam ktoś jest z drugiej strony, więc bardzo Ci, kochana, dziękuję. I olbrzymia też wdzięczność dla Facebooka jako Facebooka, że przez 167 odcinków gościł nas tutaj w każdy czwartek. Kiedyś w ogóle były piątki, przez te pół godziny na naszych kawkach. Więc announcement, kochana, nowością w lutym wchodzimy taką, że w następnym odcinku, jeśli oglądasz mnie na żywo, bardzo mocno zapraszam Cię na YouTube, czyli przenosimy się z, <clears throat> przynajmniej taki jest plan. Jeśli za tydzień nie znajdziesz mnie na YouTubie, to znaczy, <laughs> że znajdziesz mnie znowu na Facebooku. Więc gorąco, gorąco Cię, kochana, zapraszam i taka jest nowość, pierwsza nowość wprowadzana w lutym. I cały luty, kochana, postanowiłam zabierać nas na przygodę a propos właśnie miłości. Myślę, że tutaj nie jest problemem, żeby zgadnąć, dlaczego akurat luty został wybrany i wytypowany jako miesiąc miłości. I bardzo dużą inspiracją do tych 4 odcinków, które są przed nami, jest dla mnie książka Erich Fromm, tak się pan nazywa, to jest taki niemiecki socjolog, psycholog, socjolog, filozof, więc bardzo sobie cenię pracę tego człowieka, gdyż on łączy ze sobą nie jedną dziedzinę, ale aż 3. I książka nosi tytuł O sztuce kochania, nie miłości, tylko o sztuce kochania. Jest to książka, która bardzo dużo nauczyła mnie i tak usystematyzowała mi całą wiedzę na temat, czym miłość jest, a czym miłość nie jest. Więc jeśli interesuje Cię ten kawałek, to bardzo mocno, gorąco Cię zapraszam do tej książki Erich Fromm o sztuce kochania. I to, do czego ja Cię będę zapraszała i jak ta książka mnie zainspirowała do tutaj bycia tutaj i tematu na luty, jest taki, że W pierwszej części książki pan bardzo mocno opisuje właśnie, czym ta miłość jest, czym nie jest, a potem jest bardzo krótki rozdział, krótka część druga tej książki polega na tym, że pan opisuje, jakie postawy powinniśmy w sobie wykształcić, jeśli chcemy uprawiać sztukę kochania, czyli jeśli chcemy kochać prawdziwie, kochać otwarcie, kochać szczerze. I ja chcę Ci opowiedzieć o tych czterech postawach i czterech takich feature of characters, takich no postawach, zostańmy przy tym słowie, <laughs> które warto sobie wykształcić w kontekście kochania i teraz oczywiście na potrzebę tutaj naszej społeczności Królicza Nora, na potrzebę kochania swego marzenia i na potrzebę kochania swego powołania. I w ogóle dzisiaj jest tytuł tego odcinka, to jest dlaczego nie umiem wytrwać w tym, co prawdziwie chcę osiągnąć. To moja odpowiedź jest taka, że nie jesteś zdyscyplinowana do tego, żeby tą sztukę kochania uprawiać, czyli żeby sobie pozwalać na tą miłość do tej rzeczy, do tej czynności, do tego swego powołania, które cię woła, woła, woła i woła. I tak jak zresztą Erich Fromm bardzo ładnie pisze, ja się absolutnie z tym zgadzam, że osoba, która jest w stanie kochać prawdziwie, żeby kochać prawdziwie, tak naprawdę musimy kochać wszystkich i wszystko. Są różne oczywiście rodzaje miłości, jest inna rodzaj miłości męsko-damskiej, inna macierzyńskiej i tak dalej, aczkolwiek miłość jako miłość, jako aktywność, jako nasza potrzeba wynikająca z tego, że jesteśmy ludźmi, jest jedna, więc jeśli kochasz, to kochasz wszystkich, a jeśli nie kochasz, to nie kochasz nikogo. <laughs> Chociaż może ci się wydawać, że kochasz. Książka naprawdę bardzo warta polecenia i uwagi. Krótka, treściwa, niezwykle ma bardzo dużo takich smaczków, które dla mnie osobiście pokładały wątek miłości. Ale wracając do tematu dzisiaj, pierwszą z tych takich postaw, do którego wykształcenia, aby kochać prawdziwie, zaprasza nas Erich Fromm, i jest właśnie dyscyplina, czyli żeby się do tej miłości zdyscyplinować. I może to być zaskakujące i zresztą dla mnie w ogóle same słowo dyscyplina jest kontrowersją, jeśli chodzi o miłość, bo ja uważam osobiście, że do miłości samej w sobie nie musimy się dyscyplinować, ponieważ miłość jest tak... My tak na dobrą sprawę nie mamy wpływu na to, co kochamy albo kogo kochamy. I nie jest tak, że my tą miłość dyscyplinujemy się do miłości w sensie do obiektu naszej miłości, czyli to nie jest tak, że ja <clears throat> wybrałam świadomie, że chcę kochać pisanie albo chcę kochać mówienie do mikrofonu, tylko po prostu ta miłość sama do mnie przyszła, czyli to było, a tak naprawdę myślę, że gdzieś tam jest to w nas od samego początku. Więc Z dyscypliną jest tak, i o tym zresztą pisze pan Fromm, że tutaj nie jest kwestia, żeby się zdyscyplinować do obiektu kochania, tylko do tego, żeby sobie na to kochanie pozwalać. I teraz <clears throat> jak to przenieść na przykład nasze, no ja chcę dzisiaj być tym twoim przykładem, jak ja się dyscyplinuję i do czego się dyscyplinuję, żeby faktycznie tą miłość przez wielkie M <clears throat> pozwalać sobie uprawiać, bo to jest kluczowe, jeszcze raz powtórzę to zdanie, że w miłości nie chodzi o to, żeby się dyscyplinować do miłości samej w sobie, czyli ta miłość tak naprawdę w nas jest i jest naszą naturalną potrzebą i my bardzo w naturalny sposób, nawet bym powiedziała, jak my zapominamy o tym, że mamy kochać, to wtedy kochamy tak naprawdę najbardziej, bo ona płynie z naszej naturalności, a to, do czego warto się zdyscyplinować, to jest, żeby sobie na tą miłość pozwalać. I mój przykład dla Ciebie jest taki, że ja dokładnie wiem, już tego się nauczyłam w swoim procesie tworzenia i w swoim procesie pisania, że najlepiej mi się pisze i najbardziej sexy pomysły i taki najbardziej vibe, jeśli chodzi o pisanie, nigdy nie jest przy moim biurku, tylko jest bardzo często poza moim domem. Więc to, do czego ja się dyscyplinuję, czyli żeby faktycznie uprawiać tą miłość do tego swego pisania w najwyższym, najwyższym, najwyższym poziomie i w takiej szczerości swego serca, to dyscyplinuję się nie do tego, żeby pisać w jakimś innym miejscu, chociaż teraz właśnie źle mówię, nie żeby pisać, bo ja już jak sobie pozwolę na to pisanie, to ono płynie, tylko żeby wyjść z domu, czyli to, co praktykuję w każdy wtorek, bo we wtorek piszę do Ciebie newslettera, to bardzo mocno walczę często z sobą, żeby pozwolić sobie wsiąść w ten samochód i pojechać gdzieś w miejsce, które będzie we mnie wywoływało te moje dzikie żądze pisania, czyli bardzo często jest to coś związanego z naturą. Ostatnio właśnie pisałam dla Ciebie w środku lasu sosnowego, pięknego. Teraz jest zima, więc robię to w aucie, niemniej jednak mam widok, jaki mam, czyli piękna leśna droga mi towarzyszyła w tym pisaniu. I <clears throat> tak jak mówię, to co samo pisanie, jak już ja jestem w tym samochodzie, to absolutnie nie wymaga ode mnie dyscypliny.
Bo ja to kocham i wiem, jaka wyjadę z tego lasu, jak stworzę to, co stworzę, jak ze mnie wyjdzie to, co wyjdzie. Ale to, do czego właśnie potrzebuję tej dyscypliny i w czym się muszę, a raczej chcę zdyscyplinować, to jest samo pozwolenie sobie, żeby do tego lasu wyruszyć. I dlaczego ja sobie nie pozwalam? I w czym jest problem tak naprawdę? Bo tak jak sobie mnie słuchasz, możesz sobie pomyśleć, że och, jaki problem w ogóle, jaki problem <laughs> Kasia wymyśliła, że nie umie się zdyscyplinować, żeby wsiąść do samochodu o godzinie 8 rano i pojechać do lasu. To takie ciężkie. I okazuje się, że to takie ciężkie. W moim wypadku to jest bardzo ciężkie dla mnie, a raczej po prostu zupełnie inne niż to, co uprawiałam przez ostatnie 40 lat, że problemem jest dla mnie w tym właśnie uprawianiu, w tej sztuki miłości, czyli w moim wypadku pisania, to, co stoi za tym, przekonanie, które za tym stoi. Dla mnie samo pisanie jest tak rozkoszujące, <laughs> tak przyjemne i tak proste, w takim sensie, że to bardzo często, jeśli ja faktycznie udrożnię te kanały i wsiądę do tego samochodu i jestem w tym miejscu, gdzie bardzo dobrze na mnie wpływa, to sama czynność jest dla mnie niezwykle prosta. I to, że jest dla mnie ciężko tą sztukę uprawiać, wynika z tego, że ja mam w sobie przekonanie, że jeśli coś jest proste, <clears throat> jeszcze dodatkowo przyjemne, to nie jest prawdziwa praca. A że ja jestem człowiekiem pracy i bardzo mocno karmię się tym, a raczej karmię swojego lęka, świrka i swoje ego, że jestem w stanie zasłużyć na cokolwiek, tylko i wyłącznie jeśli się tam upocę, cześć Kanedytko, ucierpię, <laughs> ucierpię to chyba nie jest dobre słowo. W każdym razie, jeśli tam jest ból, jeśli tam jest pot, jeśli tam są bardzo często łzy, to wtedy mogę powiedzieć, że ja zasłużyłam na miano, że dzisiaj jestem tutaj pracownicą dnia czy miesiąca i wszystko jest dobrze. I teraz w momencie, kiedy to się mocno kłóci z sztuką kochania, którą sobie podjęłam decyzję uprawiać, czyli z pisaniem, które przynosi mi niesamowicie dużo przyjemności i jeszcze przy tym wszystkim jest easy peasy lemon squeezy. Samo pisanie, tak? Bo jeszcze raz tutaj rozróżniamy między pozwolenie sobie na to, żeby tą sztukę uprawiać, czyli wejście w ogóle w tą miłość, pokonanie tych blokad, które są. Bardzo pięknie też mówi o tym Marianne Williamson i tak naprawdę ja zawsze mówię Marianne Williamson, ale chyba czas zdradzić taką też informację, że Marianne Williamson to jest osoba, która bardzo dużo mówi i jej inspiracja i jej tak naprawdę praca polega na tym, że ona tłumaczy swoje <clears throat> Powiedziała, jak ona to rozumie, swój tok myślenia, jeśli chodzi o taką książkę Kurs Cudów. Nie wiem, czy słyszałaś o nim. Cześć Iwonko. Jest to taka metafizyczna księga, więc ja mówię Marianne Williamson, bo tak jest mi wygodnie, <laughs> ale to, co zresztą zaraz powiem, to jest z tej księgi tak zwanego Kursu Cudów. I Kurs Cudów mówi tak o miłości, że naszym celem nie jest szukanie miłości, bo ta miłość jest w nas, tylko pokonywanie barier, które nie pozwalają nam dosięgnąć tej miłości. I ją dzielić, i ją dawać, i ją brać, i ją dawać. O, czyli nie sama miłość, bo ta miłość jest i ona jest bardzo dla nas naturalną rzeczą i potrzebą zresztą też, ale pokonywanie barier, które nam nie pozwalają. I moją barierą, która nie pozwala mi uprawiać sztuki miłości, jeśli chodzi o pisanie, jest właśnie to przekonanie, że to nie jest prawdziwa praca. I nawet zobacz, że w tym wypadku, kiedy już zrobiłam tak naprawdę wszystko, czyli wyszłam z tej prawdziwej pracy, czyli zamknęłam swój biznes numer 1, kiedy wydałam książkę, kiedy już mogę się faktycznie nazwać tą prawowitą pisarką, i coraz częściej nawet słyszę, jak ludzie tak o mnie mówią, <laughs> co jeszcze gdzieś tam jest trochę zabawne dla mnie, nadal mimo wszystko jest we mnie przekonanie w każdy wtorek, że ja nie mogę wsiąść do tego auta i nie mogę sobie pozwolić na to, żeby jechać i się bawić, bo to też o to chodzi, bo to nie jest prawdziwa praca. Więc kochana, to do czego Cię zapraszam, żeby się zdyscyplinować i żeby, zaraz powiem o tym, co mi pomaga w tym zdyscyplinowaniu, to jest zadanie sobie pytania, bo podejrzewam, że już jak jesteś ze mną tutaj, to już wiesz. Iwona pisze, pozwolenie sobie na coś to wbrew pozorom bardzo ciężki temat. Zdecydowanie tak. Pozwolenie sobie na coś, co jest wielką rzeczą tak na dobrą sprawę. Bo moim osobistym zdaniem to, że ten lęk nas trzyma w niedziałaniu, to jest dlatego, że on dokładnie wie, jakie to rodzi konsekwencje. Że my pójdziemy puszczone po prostu w ten las, będziemy musiały być w tych pudełkach niebezpieczeństwo, czyli te danger, z takim dużym napisem danger, dlatego on tam nas nie puszcza, więc to jest bardzo wielka rzecz, zdecydowanie. Plus dochodzi jeszcze wątek, że my kobiety, oczywiście uciemiężone, siłaczki, nie może być nam za dobrze w życiu, więc my powinnyśmy tam się bardzo mocno cierpieć i tak, trzymać tam tą ramę, którą trzymają nasze babcie, mamy i to, że jest nam niedobrze, to dużo, dużo jest takich kawałków, gdzie my sobie też z tego Przypinamy sobie taki order dumy do poły marynarki, że tak, to super, że cierpię. <laughs> Chociaż dzisiaj nie o cierpieniu, tylko właśnie o tym jeszcze raz, kochana, dla Ciebie zadanie, żebyś zastanowiła się, nawet teraz sobie pomyśl, co tak naprawdę stanowi tą blokadę, co jest Twoją blokadą. Ja tutaj podpowiem Ci, że tu będzie przekonanie w dużej ilości wypadków. Jakie przekonanie stanowi blokadę dla Ciebie, żeby pójść w bardzo poważnie, bym powiedziała, albo na poważnie, w uprawianie sztuki miłości, sztuki kochania, sztuki kochania swego powołania. O, zrymowało nam się. Myśl. Co za tym stoi? Jaka blokada za tym stoi? I nie musimy, jeszcze wrócę trochę do tej dyscypliny, nie musimy się dyscyplinować do samego kochania, do samego, do kochania, do kultywowania tego uczucia, tylko do tego, żeby sobie na to uczucie pozwolić. A żeby sobie na to uczucie pozwolić, i to jest to właśnie to, co mi pomaga, to jest bardzo pierwszy krok, świadomość i jeszcze raz świadomość, co mnie blokuje przed tym wejściem. I mnie osobiście blokuje przekonanie, że to nie jest prawdziwa praca. I to jest rzecz, kawałek, nad którym ja się teraz skupiam i nad którym, <clears throat> znaczy nawet nie teraz, od samego początku pisania i stosuję bardzo różne metody, żeby sobie z tym swoim przekonaniem pracować. Zresztą wszystkie te metody są w książce i też w książce jest taki rozdział, w którym ja piszę, że to nie motywacja nas niesie. I to jest właśnie dokładnie z tego samego kawałka, że do samej czynności my absolutnie nie musimy być zmotywowani i to nie motywacja tak naprawdę góry za nas przenosi, tylko miłość, bardzo duża miłość, bardzo prawdziwa i głęboka miłość, czyli robimy to, co bardzo, bardzo prawdziwie kochamy. I tutaj nie ma żadnej wątpliwości, jeśli chodzi o mnie, że ja kocham to, co robię i nie byłabym tutaj teraz w tym miejscu i nie mówiłabym do ciebie tego i nie wsiadałabym do tego samochodu i nie pokonywałabym tych blokad, gdybym tego nie kochała. I dokładnie o tym wiem, że tak jest. Więc zdyscyplinować się do pokonania bariery, która nie pozwala nam tej sztuki kochania uprawiać. I teraz jeszcze a propos tej dyscypliny, to co przeczytałam i bardzo mnie ujęło i dużo rzeczy też mi poukładało w głowie. Fromm pisze o tym, dlaczego świat zachodni, ponieważ świat wschodni nie ma z tym problemu, tylko właśnie zachodni, dlaczego my mamy taki awers i nie doceniamy dyscypliny i dlaczego dyscyplina jest dla nas czymś, od czego uciekamy. Jest to wynik tego, że nasz świat zachodni bardzo mocno skoncentrowany jest na zarabianiu i na w ogóle ekonomii, czyli tutaj u nas ekonomia rządzi. I my przez większość czasu, tak jak sobie weźmiesz swój dzień, przez większość dnia, a dokładnie 8 godzin, a może nawet i dłużej, zapewniasz, że spełniasz czyjeś cele. I jeśli przez te 8 godzin jesteś bardzo w kontrze do siebie i do tego, co ty czujesz, a robisz coś komuś, czyli te cele są nie twoje, a czyjeś, to potem po tych 8 godzinach naturalnie budzi się w tobie taki bunt, że ty już nic nie musisz i już ty teraz możesz przyjść i leżeć kolejne 8 godzin na kanapie z Netflixem, z nie wiem czym tam, z czekoladą, z tak zwanym nic nie robieniem. I bardzo ładnie Pan to tłumaczy, że jeśli jesteś przez te 8 godzin nie w czyichś celach, a w swoich celach, czyli to, na co postawiłam bardzo mocno ja, to po pierwsze nie jesteś zmęczony. No, oczywiście jest coś takiego, że ja tego doświadczam, że po takiej bardzo głębokiej, kreatywnej pracy następuje naturalne zmęczenie, ale jest to zupełnie inny rodzaj zmęczenia. Właśnie jest to zmęczenie, które nie ma za sobą, nie budzi takiego buntu, że to ja teraz leżę i nic nie robię. I Pan mi w ten sposób bardzo mocno wyjaśnił i wyleczył mnie z takiego poczucia winy, że ze mną jest coś nie tak, że ja cały czas chcę coś robić i cały czas chcę coś, się czegoś dowiadywać. Ja nie umiem usiąść, tylko cały czas bym żarła tam te książki i wszystko naokoło. No to tak ja to zinterpretowałam słowa pana Fromma, że to jest wynik tego, że ja przez te 8 godzin dziennie, a nawet to absolutnie nie jest 8 godzin, załatwiam cele swoje, dlatego też nie mam takiego buntu w sobie, że teraz to ja siedzę i nic nie robię. A z kolei jeśli chodzi o świat świat wschodni zupełnie inaczej patrzy na dyscyplinę, ponieważ tam nie rządzi ekonomia, tam nie ma takiego, chociaż też już niestety oczywiście się gdzieś tam to u nich rodzi, ale cały fundament filozofii krajów wschodnich, i zresztą to widać po ich zamożności w porównaniu do naszych tutaj zachodnich części świata. Dlatego u nich nie ma, oni nie mają tego buntu, oni nie mają problemu z tym, żeby się zbuntować na system, ponieważ tam jest bardziej ku sobie i bardziej oni mają czas na dużo rzeczy, które są związane z ich celami. Dlatego też nie ma tego buntu. To mnie bardzo zaintrygowało, bardzo mi się to spodobało. Więc kochana, jeszcze raz, chociaż może przeczytam też to, co Iwonka napisała.
Po takim czasie z Tobą ja już znam swoje blokady, przekonania, ale w dalszym ciągu łapię się na tym, że nie powinnam czegoś robić lub powinnam robić coś innego. Na szczęście zdarza się to coraz rzadziej. Dokładnie tak. Dzięki, Iwona, że to napisałaś. I za to, że jest efekt pracy ze mną i za to, że nadal są blokady. Kochana, ja, co jest śmieszne, bo to jest tak, że ta blokada jest cały czas, ona nas nie opuści, bo ona była z nami formowałyśmy ją, przekonanie, które jest w nas, takie u mnie a propos tej pracy to jest zdecydowanie tak zwane core belief, czyli ten podstawowy, fundamentalne przekonanie. Ja je kreowałam, a raczej kreowało środowisko, w którym dorastałam przez 40 lat, więc nie ma takiej możliwości, że ja w tej chwili zwalczę to przekonanie w sobie albo napiszę nowe w przeciągu paru miesięcy. Chociaż nie wiem, jakbym się starała. I zobacz, że jest, zresztą jak przeczytasz maila ode mnie, tam w tym mailu piszę, że nawet w momencie, kiedy ja piszę do ciebie o dyscyplinie, o tym, że warto się zdyscyplinować do tego, żeby wsiadać w ten samochód i jechać do tego lasu, bo ja wiem, jakie tam są konsekwencje pojechania do tego lasu, nawet w taki dzień, gdzie jest też, ponoszę już odpowiedzialność za to, co ci tutaj mówię i do czego cię zapraszam, ja nadal mam głos w głowie, a może jednak zostanę w domu, bo przecież na 10:00 mam być w mieście, więc ja się chyba nie wyrobię pojechać do tego lasu. I to, co jest problemem, o, fajnie, Iwona, że to wrzuciłaś, bo to jest też, co chciałam powiedzieć, przypomniałaś mi, że problemem tego głosu jest to, że on jest niestety bardzo racjonalny i on ma bardzo dużo sensu w sobie. Bo jeśli ja słyszę głos zostań w domu, bo o 10:00 musisz być w mieście, to to jest prawda. Zdecydowanie tak, więc on dokładnie wie, co mi powiedzieć, żeby mnie zatrzymać i żeby nie było frajdy. To, o czym też bardzo często mówi Marianne Williamson, to zasady, które są i właśnie teraz na przykład zasada, żeby się zdyscyplinować do szukania barier i pokonywania tych barier, które nas nie wpuszczają w rewiry uprawiania sztuki miłości, to nie jest ciężkie i to nie jest trudne, tylko to jest inne. Czyli my do tej pory zupełnie inaczej funkcjonowałyśmy i zupełnie inne rzeczy były dla nas tak zwane normalne. I dla mnie teraz to, nad czym ja pracuję i do czego się dyscyplinuję, to jest to, żeby wszelkie normy bardzo mocno badać i bardzo mocno przepisywać. I teraz ostatnio miałam takie spotkanie z moją znajomą, która jest uciemiężona swoją pracą, a pracuje na bardzo wysokim stanowisku w bardzo porządnej firmie. <laughs> Dodatkowo ma trójkę dzieci własnych i jest bardzo zmęczona tym trybem pracy i opowiada mi, jak wygląda jej dzień, na co ja powiedziałam, że Edyta, w takim razie ty nie chcesz wiedzieć, jak wygląda mój dzień. I się zaczęłyśmy śmiać i ona mówi, dobra, powiedz. I jak ja jej powiedziałam, jak wygląda mój dzień, to ona bardzo ładnie podsumowała to jednym zdaniem. To ty masz taki dzień, ty masz taki tydzień, ty masz takie życie, już nie pamiętam, jakie ona użyła tam sformułowania, gdzie nie ma w tym prozy. Nie ma prozy życia w twoim życiu. <laughs> Ja mówię, tak kochana, w moim życiu jest jedynie poezja. Chociaż nie jedynie oczywiście, bo jest też proza, ale to, nad czym ja teraz bardzo mocno pracuję i tu świadomie podejmuję dyscyplinę w tym, żeby przepisywać, zastanawiać się, a nawet to chyba nie tyle kwestia zastanawiania się, bo to tak jak ty, Iwona, piszesz, ja już wiem, co jest blokadą, ja już wiem, co chcę uprawiać, ja już wiem, co już nie chcę, żeby było moim normalnym, tylko żeby właśnie było więcej poezji w tym moim życiu. Już nawet wiem, co tą poezję stanowi. Problem jest taki, że to za tym stoją przekonania i jest to praca sukcesywna dzień za dniem, za każdym razem, codziennie. Tak jak wstaję ja, wstaje ze mną mój lęk świrek, który powie mi: dzisiaj nie jedź, dzisiaj zostań w domu, dzisiaj nie śpiewaj, dzisiaj nie wyciągaj tego mikrofonu, dzisiaj nie tańcz, dzisiaj to nie mów, dzisiaj to nie wymyślaj, dzisiaj nie siedź tam na tym fotelu z tym udawanym mikrofonem i nie wymyślaj, o czym będzie twoja książka. Dzisiaj tego nie rób. Za każdym razem. On jest za każdym razem. Tylko oprócz tego, że wstaje ze mną mój lęk świrek i z tobą też, wstaje też marzyciel. I on też ma coś do powiedzenia. <laughs> I my już nawet dokładnie wiemy, co on ma do powiedzenia. I cała filozofia polega na tym. I cała rzecz, do której warto się zdyscyplinować, to jest podążać, pozwalać sobie, czasami siłowo i w szczególności na początku, i na tak zwane zamknięte oczy albo 3, 2, 1 i po prostu jadę i nie dopuszczam tutaj do tego, żeby te dwa głosy ze sobą dyskutowały, bo ja dokładnie wiem, który wygra, dokładnie wiem, który jest silniejszy, dokładnie wiem, który siłę stosuje, ale też wiem, który ma moc. Ten głos. I czym częściej sobie pozwalamy na to, żeby za tym głosem podążać, czyli się dyscyplinujemy do tego, żeby za tym głosem podążać, tym częściej, tym on rośnie też w tej swojej mocy i tym łatwiej jest nam to robić. To dokładnie tak, jak powiedziała Iwona. To praca godzina za godziną. Dokładnie tak. Dokładnie tak. To praca godzina za godziną. I potem jest też to, o czym pisze Fromm w tej książce cudownej o sztuce kochania, że Ważne i pomocne jest to, żeby tak się wytrenować w tej dyscyplinie, tak się zdyscyplinować do tej czynności, że ty dochodzisz do momentu, w którym ty nie umiesz tego nie zrobić. Ty nie umiesz nie wsiąść do samochodu, ty nie umiesz nie napisać czegoś tego dnia, ty nie umiesz, nie wiem, nie włączyć tej kamery i czegoś powiedzieć, bo jeśli tego nie zrobisz, to się źle czujesz. Czyli wtedy jest takie wahadło na drugą stronę. I my umiemy to robić, i my to robimy. Teraz oczywiście jest kwestia, żeby to, do czego ja zapraszam Cię tutaj i tak naprawdę po co tutaj jesteśmy. Żebyś to, do czego umiesz, sobie też pomyśl, do czego umiesz się zdyscyplinować. Czyli to jest tak, tak to kochasz, że raczej trzeba Cię od tego odciągać, a nie zaciągać Cię do tego. I sobie popatrzeć na to, poobracać tą swoją czynność, popatrzeć na tą czynność, co jest przed, albo co jest po tej czynności i jak wykorzystać ten cały mechanizm wchodzenia i wychodzenia do tego, co Cię ciągnie, czyli do Twojego powołania, do tego, co Cię woła, do tego, co zaprasza Cię Twój marzyciel. Uprawiamy sztukę kochania w tym miesiącu. Tak. I pierwsza rzecz, dyscyplina. Zdyscyplinować się do pokonania barier, które nie pozwalają nam kochać prawdziwie. I przypominam, kochana, że za tydzień widzimy się na YouTubie. Więc bardzo jeszcze raz wielka wdzięczność dla Facebooka, który nas gości 167 razy. Kocham bardzo mocno i prawdziwie. I do zobaczenia za tydzień. Pa, pa.